Sponsorem programu jest Orlen, sponsor generalny Igrzysk Europejskich Kraków Małopolska 2023.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Piotrek, rozmawialiśmy po pierwszej serii, to powiedziałeś mi, że no tak wysoko na średniej krokwi jeszcze nie leciałeś, trzeba było zadbać o kolana już.
Nie, nie, to tak, to był <laughs> rekord mój wysokości tutaj. A wiem, że tak by, no pamiętam tu 2 lata temu, jak na Mistrzostwach Polski, <laughs> albo chcesz słońce. <laughs>
Chcesz okulary?
Nie, spoko, teraz jest dobrze. <laughs> Nie, to tak jak, no mam gdzieś tam też jakby to jest tak, że jak właśnie trochę intensywnie jest, jak właśnie teraz, wczoraj był właśnie taki długi, ciężki dzień, dzisiaj rano też tak by od rana się zaczęło, no i gdzieś już tak by, no czułem po prostu to kolano trochę, że to kolano już jest takie, no nie do końca, no tak jakby powinno być, jutro już pewnie będzie dobre, ale ten, no i gdzieś tam jak wyleciałem <laughs> w kosmos w tym pierwszym skoku, no to mnie bolało kolano, tylko tak sobie myślę, a nie będę rąk rozkładał, tylko sobie troszkę tak, nóżkę sobie tak troszkę sobie wpuściłem pod sobie i tak go, o, i tak żeby wylądować jeszcze ładnie telemarkiem, no bo tak, no tam jakby, tam mnie fajnie rotowało i tam, no daleko bym tam skoczył, na pewno.
Trzy medale, 2 złote, w tym jedno srebro dla Austriaków.
Skoki do
Czego brakuje Polakom względem reprezentacji Austrii?
No medali. <laughs>
Ale w systemie szkolenia w ogóle? Jakieś różnice jest pan w stanie wskazać?
Nie no, system szkolenia, no tak, no to indywidualnym, no to walczyliśmy, no wiadomo, walczyliśmy, no gdzieś tam jakby, tak jakby no były te popołudniowe, to no myślę teraz na tych popołudniowych przypuszczam, że tam jakiś medal bym zrobił, nie? Ale tak by no wiem, że tak by stać mnie tu było też na medal. No a w miksach, no to tak jakby potrzeba jeszcze trochę czasu. Na razie dopiero tak jakby zaczynamy ten system, znaczy dziewczyny zaczynają ten system i tak by, no ja to bardzo pozytywnie widzę, już tak jakby widać jakieś postępy, bo się przychodziło na te treningi i gdzieś tam czasem jedna dziewczyna, czasem w ogóle, a teraz widać tą grupę, że one są, trenują. Fajnie, że Stefan Hula też jest asystentem i widać, że tam cały czas tam z nimi na tych treningach, a on, no tak, już jak kończył, to też mówiłem, że tak jakby Stefanek na trenera się nadaje. Także no i teraz jeszcze nowy trener przyszedł, Harald, tak, Harald.
Dawid, co ty na to, gdybyśmy tak przebudowali harmonogram, żeby 2 razy dziennie skakać w zawodach i rozmawiać po nich potem?
Czy wiesz, pomysł fajny, tylko kto rano będzie wstawał?
No my!
No właśnie, ale czy my?
No wy zawsze dajecie radę.
Nie no, znaczy, no, ja to bym wolał tak o 13 rano wstawać, ale nie jest mi to dane. No, teraz po południu troszeczkę się lepiej obudziłem, ale mimo wszystko w tej drugiej serii to spóźnienie było dość okrutne na progu, ale pod względem technicznym te skoki troszkę lepiej wyglądały i myślę, że to jest taki okej krok naprzód i jakaś baza do tego, żeby budować pewność siebie przed dużą skocznią.
Dzisiaj technicznie najlepszy był ten skok w serii próbnej dzisiaj po południu, bo tak wyglądało to dosyć czysto, jak wyszedłeś z progu i fajnie się leciało chyba.
No ten w próbnej też był już w miarę czysty. Pierwsza seria też okej. No w finałowej wydaje mi się, że od tej technicznej strony też to w miarę wyglądało. No wiadomo, to spóźnienie też gdzieś tam rzutuje na to, jak człowiek z tego progu wyjdzie. Ale mimo wszystko wydawało mi się, że to było spokojniej niż rano. No ale do soboty trzeba nogi wyświeżyć i będzie okej.
A tak patrząc na te przygotowania, ile skoków mniej więcej oddaliście do tej pory już od rozpoczęcia przygotowań?
Nie liczyłem tego, strzelałbym, że no może z 50, nie wiem, tak pi razy drzwi, plus minus 30.
Dawid, kiedy widzisz te zmiany zachodzące w kadrze kobiet, to czujesz, że nareszcie ktoś się za to zabrał?
Ojej, wiesz co, ja się zmianom nie przyglądałem. Ciężko mi jest to ocenić, bo też aż tak dużo razem nie trenujemy, ale z drugiej strony wydaje mi się, że to jest troszeczkę za wcześnie, żeby to oceniać, bo pracują ile? Półtorej miesiąca może? Czy miesiąc, więc to jest bardzo krótki okres czasu i myślę, że tutaj trenerowi trzeba dać kredyt zaufania i ten czas na pracę. To, co widzę, to to, że dziewczyny są bardzo zaangażowane, zmotywowane i chcą pracować i dawać siebie 100%, a to już jest 90% sukcesu.
Dawid, can we fight finally in mixed competition?
It was a start, I would say. I mean, we could see in the first round that there is already some improvement with the girls. They did a really solid jump. And also after first round, it looked pretty promising for us. Second round was, yeah, some mistakes again. I'm super happy with David's first jump and with Piotrk's two jumps. That was more like in the last camp 2 weeks ago. And we just have to say still congrats to the work from Stefan and also from Hari. You can see they have a team now. There's a spirit and yeah, there's already a little progress, but we have to give them time. I think they cannot do miracles within 1 month, but if they keep this track, I'm sure that we can develop something.